Słony spray, który uderza w twoją twarz, gdy jesteś ciągnięta ku długiej łodzi, to ostatnia znajoma sensacja, jaką kiedykolwiek poznasz. Jesteś 17-letnią dziewczyną na wybrzeżu Irlandii i dla ciebie świat właśnie się skończył. Mężczyźni, którzy teraz cię posiadają, mówią językiem, którego nie rozumiesz. Ich śmiech przypomina szczekanie psów. Twoje ręce są związane szorstką liną, która wgryza się w nadgarstki. Wokół ciebie dym z płonącej wioski szczypie w oczy i dusi powietrze. Pogrzeb dla jedynego życia, jakie kiedykolwiek znałaś. Jesteś teraz własnością, towarem, a twoja podróż w głąb przerażającej nowej rzeczywistości właśnie się zaczęła. To był wiek Wikingów, era obejmująca od późnego VIII do połowy XI wieku. Często pamiętamy ją za eksplorację, potężnych wojowników i rewolucyjne budownictwo okrętowe. Myślimy o sagach, długich łodziach i Lindisfarne, ale za heroicznymi opowieściami i romantycznym obrazem rogowych hełmów, których nigdy tak naprawdę nie nosili, kryje się znacznie mroczniejsza i bardziej fundamentalna prawda. Przez setki lat gospodarka nordycka była napędzana rozległym, zorganizowanym i przerażająco brutalnym handlem ludźmi. To nie był okazjonalny produkt uboczny najazdów. Często był to główny cel, najbardziej dochodowa forma łupu. To, co zaraz odkryjesz, to fakt, że dla niezliczonych kobiet od Wysp Brytyjskich po słowiański wschód wiek Wikingów był systematycznym przedsiębiorstwem porwań, komodyfikacji i dożywotniego wyzysku. To nie spekulacje ani próba sensacjonalizowania przeszłości. To rzeczywistość skrupulatnie zrekonstruowana z nordyckich kodeksów prawnych, z kronik monastycznych pisanych przez ich ofiary, z dowodów archeologicznych wykopanych z ziemi, a nawet z beznamiętnych, mrożących krew w żyłach relacji naocznych świadków arabskich dyplomatów, którzy z nimi handlowali. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli cenisz odkrywanie nieupiększonych prawd o naszej przeszłości, rozważ subskrypcję naszego kanału dla więcej głębokich zanurzeń w mroczną i zapomnianą historię. I daj nam znać w komentarzach, skąd oglądasz. Zacznijmy od samego systemu, ponieważ przede wszystkim był to system. Najazd Wikingów, jak często przedstawiany jest w kulturze popularnej, to chaotyczny wybuch przemocy.
Historyczna rzeczywistość była znacznie bardziej zorganizowana, bardziej podobna do drapieżnego przedsięwzięcia biznesowego niż prostego szaleństwa. Grupy najazdowe były inwestycjami. Lokalny wódz lub grupa partnerów felagar w przedsięwzięciu handlowym łączyła swoje zasoby, aby zbudować lub wyposażyć długą łódź. Wymagało to znacznego kapitału, drewna, żelaza na nity, płótna żaglowego, smoły i zaopatrzenia. Inwestorzy oczekiwali zwrotu, a najbardziej wartościowym, najbardziej przenośnym i najbardziej konsekwentnie dostępnym zwrotem z tej inwestycji był ludzki ładunek. Same łodzie były cudem inżynierii, idealnie dostosowanym do tego celu. Płytkie zanurzenie statków takich jak Snekia czy większe skei oznaczało, że mogły one nie tylko przemierzać otwarte morze, ale także żeglować daleko w górę rzeki, omijając obronę wybrzeża i uderzając głęboko w niepodejrzewające terytorium. Społeczność żyjąca 100 mil od wybrzeża mogła obudzić się i znaleźć długie łodzie na brzegu ich rzeki, ich drogi ucieczki odcięte. Ta technologiczna przewaga dawała wikingom element zaskoczenia, kluczowy składnik udanych najazdów niewolniczych. Celowali w to, co historycy nazywają miękkimi celami. Klasztory, jak słynny najazd na Iona w 806 roku, który widział 68 zamordowanych mnichów, były cenione nie tylko za srebrne kielichy i haftowane szaty, ale za ich mieszkańców, piśmiennych mnichów i ludzi z okolicznych społeczności, którzy szukali tam schronienia. Irlandzkie annały Ulsteru są pełne wpisów, które są surowe w swojej prostocie, ale przerażające w swoich implikacjach. Wpis z 821 roku odnotowuje najazd na hrabstwo Wexford, gdzie wikingowie uprowadzili wielką rzeszę kobiet w niewolę. Fraza „Wielka Rzesza” pojawia się raz po raz. To nie był wyjątek. To był model biznesowy. Gdy kobieta została schwytana, jej tożsamość była systematycznie wymazywana. Nie była już córką, żoną ani siostrą. Była teraz tral, nordyckim słowem oznaczającym niewolnika. Sam język staronordycki ujawnia głęboką dehumanizację inherentną w tym statusie. Teksty prawne często odnosiły się do tralów w rodzaju nijakim, klasyfikując ich obok zwierząt gospodarskich jako część inwentarza farmy.
Byli fe, słowem oznaczającym zarówno bydło, jak i bogactwo. W oczach nordyckiego prawa i społeczeństwa tral nie był już osobą, był obiektem, własnością. Jej prawa prawne były nieistniejące. Pan mógł bić lub nawet zabić swojego trala bez żadnych konsekwencji prawnych. Zgodnie z islandzkim kodeksem prawnym Gragas, zeznania trala były niedopuszczalne w sądzie. Nie mogli posiadać własności o znaczącej wartości. Nie mogli zawierać legalnych małżeństw. Ich dzieci rodziły się w tym samym statusie, zapewniając samowystarczalność systemu. Życie wolnej kobiety było chronione przez złożony system kar i honoru. Życie trala nie było chronione przez nic. Podróż z domu była pierwszym etapem tego nowego piekła. Jeńcy byli związani i prowadzeni, często przez wiele mil do miejsca, gdzie długie łodzie były zacumowane. Tam pakowano ich do otwartych statków obok łupów i wojowników na podróż, która mogła trwać tygodnie. Musimy wyobrazić sobie warunki. Dziesiątki ludzi stłoczonych na przestrzeni może 70 lub 80 stóp długości, narażonych na surową pogodę północnego Atlantyku, zmoczonych przez lodowate fale, z minimalną ilością jedzenia i wody. Choroby byłyby powszechne. Psychologiczny terror niewyobrażalny. Wielu nie przeżyło podróży. Dla tych, którzy przeżyli, celem podróży był często tętniący życiem, przerażający rynek niewolników. Wikingowie ustanowili główne centra handlu ludźmi, które tworzyły rozległą sieć w ich strefie wpływów. Dublin lub Dyflin, jak nazywali go Nordowie, stał się jednym z największych i najbardziej niesławnych rynków niewolników w całej Europie Zachodniej. Centralnym punktem przeładunkowym dla jeńców schwytanych w Irlandii i Wielkiej Brytanii. Stąd kobiety mogły być sprzedawane nordyckim osadnikom w Irlandii, wysyłane z powrotem do Skandynawii lub przemycane do nowo skolonizowanych ziem Islandii i Wysp Owczych. Ale sieć sięgała jeszcze dalej. Główne rynki istniały również w Hedeby, na granicy dzisiejszych Niemiec i Danii oraz w Birce, centrum handlowym na wyspie na jeziorze Mälaren w Szwecji. Te porty skierowane na wschód łączyły świat nordycki z wielkimi rzekami dzisiejszej Rosji i Ukrainy. To była słynna droga handlowa Wołga, superautostrada niewolnicza, która kierowała jeńców z zachodu, a jeszcze bardziej ze słowiańskich ziem wschodu, Sakaliba, jak nazywali ich arabscy kronikarze, do cesarstwa bizantyjskiego i bajecznie bogatego kalifatu Abbasydów. Skala tego handlu jest oszałamiająca.
X wieku perski geograf Ibn Rusta opisał działalność Rusów, Nordów ze wschodu, stwierdzając wprost: napadają na Sakaliba i podróżują statkiem, aby ich pojmać. Biorą ich do niewoli i przewożą do Szazarii i Bułgarii, gdzie ich sprzedają. Jeńcy wzięci z angielskiej wioski mogli być wysyłani do Dublina, sprzedani innemu nordyckiemu handlarzowi, przetransportowani do Birki, sprzedani ponownie, a następnie zmuszeni do długiej i wyczerpującej podróży w dół rzek Dniepru lub Wołgi, aby być sprzedanymi po raz ostatni na rynkach Konstantynopola lub Bagdadu w zamian za arabskie srebro i jedwab. To nie jest domysł. Dowody materialne są przytłaczające. Dziesiątki tysięcy islamskich dirhamów zostały odkopane w Skandynawii, szczególnie na szwedzkiej wyspie Gotland, głównym węźle tej sieci handlowej. Te srebrne skarby są cichym, metalicznym dowodem ogromnego handlu między światem nordyckim a kalifatem. Handlem, którego głównym eksportem z północy byli ludzie. Na tych rynkach ostatnie ślady godności kobiety były odbierane. Traktowano ją jak zwierzę. X wieku arabski dyplomata Ahmad ibn Fadlan, który spotkał handlarzy Rusów nad Wołgą, daje mrożącą krew w żyłach relację z pierwszej ręki, która nie pozostawia niczego wyobraźni. Opisuje, jak zakładali rynek na brzegu rzeki, ustawiając swoich jeńców do sprzedaży. Pisze, że handlarz uprawiałby stosunek z niewolnicą, którą posiadał, podczas gdy jego towarzysz patrzył. Wyjaśnia, że nie robiono tego w ukryciu. To był publiczny akt, demonstracja absolutnej własności, taktyka sprzedaży. To było całkowite zaprzeczenie człowieczeństwa kobiety, dokonane w zimnym świetle dnia. Jej ciało było produktem do reklamowania. Po sprzedaży los kobiety zależał od potrzeb i kaprysów jej nowego właściciela. Najczęstszym przeznaczeniem było życie nieustającej, wyczerpującej pracy. Jako tral wykonywała najbardziej uciążliwe zadania w gospodarstwie domowym, pracę wewnątrz domu. Wstawała pierwsza, długo przed wschodem słońca, i kładła się spać ostatnia. Jej dni były monotonnym cyklem mielenia ziarna na mąkę ciężkim kamieniem młyńskim, zadaniem, które zużywało zęby i obciążało plecy. Nosiła wodę ze studni lub strumienia, podsycała centralny ogień w długim domu, gotowała, warzyła piwo i prała ubrania ręcznie w lodowatych rzekach. Kolejnym kluczowym zadaniem była produkcja tekstyliów. Wytwarzanie wadmalu, grubego wełnianego materiału, było pracochłonnym, wieloetapowym procesem strzyżenia, czyszczenia, gręplowania, przędzenia i tkania.
Ten materiał był podstawą nordyckiej gospodarki, używanym do wszystkiego, od żagli i odzieży po formę waluty. Cały ten przemysł opierał się na plecach niewolnic. Staronordycki poemat Rigstula, który opisuje mitologiczne początki trzech klas społecznych, przedstawia archetypowych tralów jako posiadających pomarszczoną skórę, zdeformowane knykcie i grube palce, poetyckie, ale dokładne uznanie życia zdefiniowanego przez nieustającą pracę fizyczną. Dowody archeologiczne z miejsc pochówku dostarczają ponurego potwierdzenia tego ciężkiego życia. Analiza izotopowa szczątków kostnych z cmentarzy z epoki wikingów wykazała, że osoby pochowane z mniejszą ilością dóbr grobowych, uznawane za tralów, często miały znacznie gorszą dietę niż osoby o wysokim statusie, w pobliżu których były pochowane. Ich kości wykazują oznaki niedoborów żywieniowych i ekstremalnego stresu fizycznego, ciche świadectwo życia pełnego trudu i niedostatku. Jednak dla wielu schwytanych kobiet ich wyzysk wykraczał daleko poza pracę. Były także obiektami niewolnictwa seksualnego. To rzeczywistość często pomijana lub ignorowana w popularnych opowieściach o epoce wikingów, ale niezaprzeczalna w historycznych i archeologicznych zapisach. Nie posiadając osobowości prawnej, ciało niewolnicy było własnością jej pana, dostępne dla jego użytku w dowolnym czasie, w dowolnym celu. Nie uważano tego za przestępstwo. To było prawo własności. Sagi, choć pisane wieki później i często romantyzowane, są jednoznaczne w tej normie społecznej. Potężni mężczyźni często są przedstawiani jako biorący schwytane kobiety, jako konkubiny, znane w staronordyckim jako frila. Nie były to sekretne romanse ani nielegalne związki. Były to uznane, choć nieoficjalne, układy domowe. Saga o Laxdela, jedna z wielkich islandzkich sag rodzinnych, zawiera centralną linię fabularną dotyczącą irlandzkiej księżniczki o imieniu Melkorka. Zostaje schwytana w najeździe wikingów, jej język rzekomo odcięty, by zapobiec mówieniu. Islandzki wódz Höskuldr Dalakolson kupuje ją na rynku w Norwegii i zabiera z powrotem na Islandię jako swoją konkubinę. Choć jest księżniczką z urodzenia i matką jego ulubionego syna, Olaf Rpafugl, jej status pozostaje statusem niewolnicy.
Dzieci urodzone z takich związków miały niepewną i niejasną przyszłość. Nazywano je frilubörn, dziećmi konkubin, a ich status prawny był niższy niż legalnych spadkobierców urodzonych wolnej żonie. Ojciec mógł zdecydować się uznać dziecko urodzone tralowi i nadać mu wolność, ale nie miał takiego obowiązku. Mógł równie dobrze odmówić, skazując własne potomstwo na życie w niewoli. Ta praktyka tworzyła złożone i często napięte dynamiki społeczne w długim domu, gdzie wolna żona, pani domu, musiała współistnieć z zniewolonymi kobietami, które jej mąż wykorzystywał jako konkubiny. Ten system wykorzystywania seksualnego był tak powszechny i tak fundamentalny dla osadnictwa nowych terytoriów, że pozostawił trwały, niezatarty ślad w krajobrazie genetycznym północnego Atlantyku. Współczesne badania genetyczne przeprowadzone na Islandii, jednej z najlepiej udokumentowanych kolonii z epoki Wikingów, ujawniły zaskakującą i potężną rewelację. Analiza współczesnej populacji Islandii pokazuje, że podczas gdy większość męskich osadników DNA chromosomu DNT jest pochodzenia nordyckiego, około 80%, większość żeńskich osadników mitochondrialne DNA, które jest przekazywane wyłącznie od matki do dziecka, jest pochodzenia gaelickiego, z Irlandii i Szkocji. Najnowsze badania szacują tę liczbę na ponad 62%. Liczby są wyraźne i opowiadają jednoznaczną historię. Założenie Islandii w dużej mierze zostało dokonane przez nordyckich mężczyzn, przywożących ze sobą gaelickie kobiety. Biorąc pod uwagę historyczny kontekst nieustannych najazdów wikingów na Wyspy Brytyjskie w tym okresie, niemożliwe jest stwierdzenie, że większość tych kobiet przybyła jako chętne żony lub partnerki. Były założycielskimi matkami nowego narodu, ale przywieziono je tam w kajdanach. Ich DNA, noszone przez Islandczyków do dziś, jest cichym, niezaprzeczalnym naukowym dowodem masowej migracji płciowej opartej na porwaniach i niewolnictwie seksualnym. Dla bardzo małej mniejszości schwytanych kobiet czekała inna dola. Jeśli kobieta była wyraźnie wysokiego pochodzenia, księżniczką, szlachcianką, żoną lub córką króla, mogła być postrzegana jako bardziej wartościowa dla okupu niż dla pracy lub konkubinatu.
Kronika anglosaska i inne źródła dokumentują przypadki, gdy wodzowie wikingów przetrzymywali kobiety wysokiego statusu i duchownych jako jeńców, aby wymusić ogromne płatności w srebrze, złocie i ziemi od ich rodzin lub królestw. Te kobiety stawały się pionkami politycznymi, ich życie i wolność formą waluty w dyplomacji i wojnach wysokich stawek tej epoki. Ich męka była jedną z przerażającej niepewności, przetrzymywanych jako karty przetargowe przez tych samych ludzi, którzy mordowali ich krewnych i palili ich domy. Ale był jeszcze jeden, ostateczny, przerażający los, który mógł spotkać schwytaną kobietę. Taki, który jest świadectwem brutalnego skrzyżowania religii, władzy i przemocy w nordyckiej kulturze pogańskiej. Źródła archeologiczne i tekstowe potwierdzają, że praktykowano ofiary z ludzi, a niewolnice były czasem wybranymi ofiarami. Najbardziej żywy, szczegółowy i głęboko niepokojący opis pochodzi ponownie od arabskiego dyplomaty Ahmada ibn Fadlana. W roku 922, podróżując wzdłuż rzeki Wołgi, był świadkiem pochówku statkowego wielkiego wodza Rusów. Opisuje, jak w ramach obrzędów pogrzebowych niewolnica musiała zgłosić się na ochotnika, by umrzeć z panem i służyć mu w zaświatach. Koncepcja jej zgłaszania się jest oczywiście fikcją. Jako tral nie miała wyboru. Relacja Ibn Fadlana szczegółowo opisuje 10-dniowy proces przygotowań rytualnych. Wybrana dziewczyna była ubrana w piękne szaty, pojona odurzającymi napojami i zmuszana do śpiewania, choć zauważa, że jej piosenki były smutne. Przechodziła od namiotu do namiotu, gdzie najpotężniejsi ludzie wodza odbywali z nią rytualny stosunek seksualny. Każdy mężczyzna mówił jej: powiedz swojemu panu, że zrobiłem to z miłości do niego. W 10. dniu ciało wodza zostało ułożone na jego statku, który wyciągnięto na brzeg. Dziewczynę przyprowadzono na statek, podano jej ostatni, silny napój, a następnie poprowadzono na statek przez starą kobietę, rytualną egzekutorkę znaną jako Anioł Śmierci. Położono ją obok jej zmarłego pana. Anioł Śmierci założyła jej na szyję sznur, przekazując końce dwóm mężczyznom do ciągnięcia. Gdy mężczyźni ją dusili, stara kobieta wielokrotnie dźgała ją między żebra szerokim sztyletem.
Ibn Fadlan relacjonuje, że jej krzyki były celowo zagłuszane przez innych mężczyzn, którzy głośno uderzali w swoje tarcze. Przerażająco praktyczna ostrożność podjęta, aby inne niewolnice nie przestraszyły się i nie próbowały uciec przed śmiercią, gdy ich panowie umierali. W końcu statek podpalono, stając się pływającym stosem, który miał przenieść wodza i jego zamordowaną służącą do następnego świata. Choć relacja Ibn Fadlana jest wyjątkowo graficzna, nie jest odosobnioną fantazją. Jest potwierdzona przez znaleziska archeologiczne. Groby odkryte w całym świecie wikingów wskazują na praktykę składania ofiar z ludzi. W Flakstad w Norwegii grób zawierał wiele ciał, gdzie niektóre osoby, w tym ścięty mężczyzna, są wyraźnie pochowane jako postacie drugorzędne wobec kobiety o wysokim statusie. W słynnym pochówku statkowym w Osebergu pochowano dwie kobiety. Jedna to starsza kobieta o wysokim statusie, druga to młodsza kobieta, której analiza szkieletu sugeruje trudniejsze życie i niższy status. Wielu uczonych uważa, że była thrall, złożoną w ofierze, by towarzyszyć swojej pani. Dowody są jasne. Dla schwytanej kobiety jej życie mogło zakończyć się nie tylko w niewoli, ale jako ostateczna, krwawa własność potężnego właściciela, dobro grobowe na ich podróż w zaświaty. Kulturowa normalizacja tej brutalności jest być może najbardziej mrożącym krew w żyłach aspektem. W społeczeństwie nordyckim posiadanie tralów było fundamentalnym znakiem statusu i bogactwa. Pozycja potężnego człowieka była mierzona nie tylko w ziemi i srebrze, ale w liczbie niewolnych ludzi, którymi dowodził. Sagi, wielkie dzieła literackie tego ludu, przedstawiają niewolnictwo nie jako moralną porażkę czy społeczne zło, ale jako prosty, niekwestionowany fakt życia. Było to podstawowym filarem ich porządku społecznego i gospodarczego. To nie było społeczeństwo zmagające się z moralnością swoich działań. To było społeczeństwo zbudowane na fundamencie wyzysku, który uważano za całkowicie normalny. Istniały drogi do wolności, ale były wąskie, strome i rzadkie. Proces wyzwalania niewolnika nazywano manumisją. Właściciel mógł nadać tralowi wolność, być może jako nagrodę za długą i lojalną służbę lub w swoim testamencie.
Kamień runiczny Herning w Danii został wzniesiony przez człowieka imieniem Toki, kowala, na pamiątkę swojego byłego pana Torgusa, który dał mu zarówno złoto, jak i wolność. Ale te historie wyróżniają się właśnie dlatego, że były wyjątkiem. Dla przytłaczającej większości schwytanych kobiet niewola była wyrokiem dożywocia, wyrokiem, który przekazywano jej dzieciom. Ostateczny upadek tego systemu był powolny i złożony. Oficjalne przejście królestw skandynawskich na chrześcijaństwo w X i XI wieku odegrało pewną rolę. Kościół oficjalnie zniechęcał do zniewalania współchrześcijan, co nie zakończyło niewolnictwa, ale raczej przesunęło jego fokus. Najazdy wikingów na niewolników coraz częściej celowały w nadal pogańskie ludy słowiańskie i bałtyckie. Z czasem niewolnictwo typu czatel z epoki wikingów stopniowo przekształciło się w związaną pańszczyznę średniowiecznego feudalizmu. Ale przez wieki system ten kwitł. Wiek wikingów ujawnia surową i niewygodną prawdę o tym, jak funkcjonują systemy wyzysku. Porwania i zniewalanie kobiet nie były jedynie przypadkowymi czynami potwornych jednostek. Były silnikiem gospodarczym. Były narzędziem awansu społecznego. Były kulturowo usankcjonowaną instytucją, która stanowiła podstawę ekspansji, kolonizacji i dobrobytu świata wikingów. Srebro, które napływało do Skandynawii, wielkie hale, które budowano, podróże eksploracyjne na Islandię, Grenlandię, a nawet do Ameryki Północnej, wszystko to było finansowane i umożliwiane w części przez skradzione życia i ciała kobiet. Kiedy patrzymy na wiek wikingów, kluczowe jest, aby widzieć go w jego całości. Musimy zobaczyć mistrzów budownictwa okrętowego, ale musimy także zobaczyć kobiety, których przymusowa praca wytwarzała żagle dla ich statków. Musimy zobaczyć zaciekłych wojowników, ale musimy także zobaczyć przerażone dziewczyny, które ciągnęli na swoje długie łodzie. Musimy podziwiać sagi jako wielkie dzieła literatury światowej, ale musimy także czytać między wierszami, aby zobaczyć przypadkową, bezmyślną brutalność, którą normalizowały. Historia tego, co wikingowie robili z schwytanymi kobietami, to więcej niż tylko mroczny rozdział w historii. To fundamentalne studium przypadku dehumanizacji. Pokazuje, jak łatwo społeczeństwo może zacząć postrzegać innych ludzi jako towary, narzędzia, rzeczy do używania, handlowania i odrzucania. Dowody są przytłaczające i jasne, zapisane w annałach ich ofiar, w kodeksach prawnych sprawców, w DNA współczesnych populacji i w kościach zakopanych w ziemi.
Romantyczny obraz wojownika wikinga, wolnego i nieokiełznanego, jest fikcją zbudowaną na niewolnych i brutalnie ujarzmionych. Prawdziwe dziedzictwo tej ery jest zapisane nie tylko w runach, ale w cichych, wstrząsających i w dużej mierze zapomnianych historiach niezliczonych kobiet, których życia zostały skradzione, by budować.